Zanim Was ustawiłam, to opierdzieliłam już jedną taką nektarynkę. To jest smak lata, przysięgam, kocham nektarynki. Jesteśmy w kuchni, więc to może oznaczać tylko jedno. Zabieramy się za śniadanie. I dzisiaj wzięła mnie ochota na pomidora. Na pomidora z buratą, bazylią. Do tego pieczywko, takie chrupkie. No i mam tego pomidorka, zobaczcie, jaki on jest piękny. Pachnie jak niebo. Mam tutaj właśnie dwa świeże chlebki z taką chrupiącą skórką. Burrata to jest w ogóle jeden z moich ulubionych typów sera. Na przykład zdecydowanie wygrywa z mozzarellą. Jest taka po prostu idealna do jakichś makaronów, czy właśnie do pomidorków. To jest takie świeże, takie lekkie, pyszne. Właśnie przyjechał kurier. Także chwila przerwy. Dzień dobry! To może pan zostawić pod bramą. Super, bardzo dziękuję.
I do widzenia.
Do widzenia! No i teraz decyzja, bo albo je chowam tutaj w domu, w piwnicy i po prostu czekają na swój moment, albo zawożę je na budowę i tam nie wiem, co z nimi zrobię, tak szczerze. Była po prostu fajna promka na te krzesła. Nie wiem, może ta promka jest wieczna i ja po prostu nie ogarniam. No i miałam je w polubionych, jakoś tak mnie wzięło, mówię, dobra, dobra, kolejny dodatek do domu. Łącznie jest ich tutaj 4. O, tutaj będzie ładnie widać. To są te takie na chromowanej ramie, ratanowo-drewniane krzesła. A oprócz krzeseł przyjechała też paczka taka styropianowa z lodami od Soti. Ja już pozwoliłam sobie zajrzeć. Są 3 smaki mochi. Jeden z nich znam, to jest smak ten w kolaboracji z Moniką Kociołek. To są, szczerze Wam powiem, jeden z moich ulubionych. One są takie waniliowo-serniczkowe i mają nadzienie malinowe, więc te znam, ale za to mam dwa smaki, których nie próbowałam, więc przetestujemy sobie razem. To jest mochi o smaku jakiegoś czekoladowego jajka.
Chyba ich jeszcze w ogóle nie widziałam w sklepach. A drugie, kolaboracja z serialem Friends, cytrynowe. Dobra, to może zaczniemy sobie od tej cytrynowej tarty. I wiecie co? Ja chyba chwilę zaczekam, aż one tak trochę się ostudzą, bo one były w suchym lodzie, a suchy lód, wiecie, jest bardzo zimny. <laughs> Ostatnie dni miałam bardzo intensywne, więc cieszę się, że dzisiejszy dzień mam taki spokojniejszy w domu. Między innymi właśnie byłam w Warszawie, nagrywałyśmy z Melą materiały do współpracy. Ja w ogóle uwielbiam nagrywać takie siostrzane kampanie. Mam wrażenie, że wtedy jesteśmy jakieś takie bardziej zainspirowane, wiecie co, dwie głowy to nie jedna. I zawsze nam się tak dobrze tworzy razem, więc bardzo się cieszę, że mamy teraz sporo takich okazji. Głównie to są jakieś takie tematy modowe. Mam wrażenie, że to od razu jest nieco ciekawsze w odbiorze niż taka jedna postać na ekranie, kiedy się coś, wiecie, więcej dzieje, jakaś jest interakcja między przyjaciółkami, siostrami, mama, córka, załóżmy. Także nie dość, że nam się to przyjemnie nagrywa, to jeszcze mam nadzieję, że Wam się to po prostu przyjemnie ogląda. I wiecie, na co wpadłam jeszcze? Na to, żeby nagrać taki haul jak za starych czasów. Może nie osobny odcinek, ale może mi się dzisiaj uda nagrać jakieś takie kilka nowości jesiennych, jesienno-letnich w sumie. Na osobny odcinek to się nie nadaje, dlatego że aż tylu tych rzeczy nie mam. Nie mam aż takiej obsesji zakupowej, jak miałam kiedyś. I jak już kupuję, to kupuję takie rzeczy, wiecie, faktycznie, które się przydają i które mają jakiś sens w mojej szafie. Myślę, czy one faktycznie będą służyły. Mam tutaj ten smak jajo czekoladowe i zobaczymy. W środku ma kawałki czekolady. Wiem, jaki smak mi to przypomina. Stracciatella. Śmietankowe wnętrze i kawałeczki mlecznej czekolady. Bardzo smaczne. Przypuszczam, że one będą w Żabce dostępne, bo z tego, co się orientuję, to właśnie takie ciekawsze, podwójne smaki są właśnie w Żabie. To są te cytrynkowe. One nie mają tej takiej typowej ryżowej otoczki, tylko bardziej taką sernikową. Ale to faktycznie smakuje jak taki cytrynowy sernik. Fajne. Bardzo dziękuję Soti za paczkę. Pokażę Wam zatem, co kupiłam. Rzecz numer 1 to są takie shorty. Dobra, tak to się prezentuje. Mam takie wrażenie, że one najlepiej wyglądają na dziewczynach takich wyższych albo po prostu z długimi nogami. Ja nie zaliczam się do posiadaczek długich nóg, więc one tak trochę mnie, mam wrażenie, skracają momentami, ale czy się tym przejmuję? Absolutnie nie. Podobają mi się, więc będę w nich chodzić. Są fajne. Okej, kupiłam też, pokazywałam Wam ją w którymś vlogu na zakupach i już widzę, że brudna. Nie wiem, czy kupiłam brudną, czy sama ją ubrudziłam. Będę musiała zaprać. Ona jest tak, wiecie, wiązana z tyłu.
Na dwa. No i zobaczcie, ona jest prześliczna. Ja ją sobie upatrzyłam na stronie. No i przymierzyłam, zakochałam się. Ogólnie ja jestem fanką bluzek z odkrytymi plecami. Między innymi dlatego, że po prostu plecy są jednym z moich ulubionych <laughs> elementów mojego ciała. Nie po to się męczyłam tyle na siłowni, żeby je teraz ukrywać. Oczywiście żartuję. Top fajny, nie powiecie, że nie. No i tutaj w Mango znalazłam trencz krótki. Te krótkie trencze miały swój taki prime time wiosną. Czaiłam się na nie, ale ostatecznie dopiero teraz się zdecydowałam. Zależało mi na tym, żeby on faktycznie miał taką strukturę trencza, dlatego że zamówiłam w Stradivariusie właśnie przez internet też taki krótki trencz, bo gdzieś zobaczyłam polecajkę na TikToku i szczerze mówiąc, on był tak tragicznej jakości, to był taki żywy poliester, on się aż błyszczał. Miałam wrażenie, że gdybym w nim gdzieś wyszła, to po jednym założeniu on by był taki zmechacony, brzydki po prostu, więc odesłałam i właśnie stacjonarnie w Mango dorwałam ten. W Mango znalazłam też takie czarne, skórzane klapki na szpilce. Ogólnie Mango mnie bardzo pozytywnie zaskakuje, jeśli chodzi o buty. W tamtym sezonie przechodziłam w ich balerinkach całe lato, takie siateczkowe. Kochałam je. Czy mnie jakkolwiek widać w tych klapkach? Są bardzo ładne, ale wkleję Wam po prostu zdjęcie. Już raz je miałam na sobie, także możecie je zobaczyć w takim outficie pełnym. W Mango też znalazłam taką bardzo ładną gumkę do włosów. Ja ostatnio często noszę związane włosy, więc przydają się. I oprócz tego ostatnio mam właśnie przyjemność współpracować z marką Ryłko i dostałam właśnie dwie pary butów, kowbojki. Niestety mam je w samochodzie, ale jeszcze nie raz Wam je pokażę. I taką śliczną torebkę i te balerinki. Wiem, że będę w nich teraz latać cały czas. W ogóle te klapki założyłam i taka wysoka się czuję. Śliczne są. Taki krowi print. I jeszcze jedna rzecz. Kolczyki. I na koniec zostają nam dwie pary butów sportowych. Jedne kupiłam sama i to są buty do biegania. Pokazywałam Wam je już na Instagramie. Są to buty Adidas Adizero Evo SL. Niestety już zdążyły się ubrudzić trawą. Serce boli, ale jednak te buty są stworzone do tego, żeby je po prostu używać i żeby w nich biegać, więc takie zabrudzenia są nieuniknione. Szybka recenzja po dwóch użyciach. Game changer. Naprawdę. Czuję się, jakbym biegała po poduszkach albo po jakiejś chmurce dosłownie. A, jeszcze nie pokazałam Wam, to są też spodenki moje nowe. Miałam Wam pokazać, to jest marka polska, Wasyl. Kupiłam kiedyś z tej marki bluzę i dresy i te spodenki są dokładnie z tego samego materiału. Ostatnia rzecz to są New Balance'y.
I tutaj też mam przyjemność współpracować z New Balance'em. Ja tę markę kocham całym sercem. Zresztą 530 możecie u mnie widzieć cały czas. A to jest taki młodszy brat, czy młodsza siostra, czyli model 740. I spójrzcie, jaką one mają piękną kolorystykę. Taki odcień ciemnozielony, kaki. Długa skarpeta, but, macza w dłoń i można lecieć. Zabieram się za montaż rolek, a potem pójdziemy sobie pobiegać.